Sprawa w ogóle katastrofy smoleńskiej jest sprawą bardzo politycznie niebezpieczną dla Donalda Tuska, bo yy, przecież trzeba spokojnie na to spojrzeć i przypomnieć sobie, kto odpowiadał za to, że polscy prokuratorzy nie mogli uczestniczyć w czynnościach śledczych w Rosji przy badaniu przyczyn katastrofy smoleńskiej.
Nie czuje się pan wykorzystany i porzucony przez Ukrainę? Czy nie ma pan wyrzutów sumienia względem księdza Isakowicza Zaleskiego?
Nie, nie mam żadnych wyrzutów sumienia, nie czuję się przez nikogo wykorzystany i porzucony. Ostatnio bez przerwy komuś stawia się w Polsce zarzuty. Ta prokuratura pod wodzą nielegalnie powołanego prokuratora krajowego Korneluka stawia zarzuty co pięć minut na prawo i lewo komuś.
Historia stosunków międzynarodowych Polski w ostatnim roku, lekko mówiąc, nie jest zbyt fortunna. Od bohaterskiej pomocy Ukrainie bez wzajemności przez kontrowersyjne decyzje w polityce wewnętrznej, aż po najnowsze decyzje o sytuacji w Gruzji. Czy dla naszego prezydenta to za dużo i się w tym wszystkim gubi? Dziś przyjrzymy się, jak Andrzej Duda radzi sobie z tymi wyzwaniami i co jego ostatnie wypowiedzi mówią o polskiej polityce zagranicznej. Dam wam jeszcze tylko trzy sekundy, a wy napiszcie trzy słowa do prezydenta. Jeden, dwa, trzy... Napisane? No to lecimy. Zacznijmy od gorącego tematu – wyborów w Gruzji. Kraj ten ma długą i skomplikowaną historię relacji z Rosją, szczególnie po wojnie w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to rosyjskie wojska wkroczyły na terytorium Gruzji pod pretekstem ochrony separatystycznych republik Abchazji i Osetii Południowej. Warto przypomnieć, że już wtedy prezydent Lech Kaczyński ostrzegał przed imperialnymi dążeniami Rosji, ostrzeżenia, które okazały się prorocze w kontekście późniejszych wydarzeń na Ukrainie. I właśnie w tym historycznym kontekście prezydent Duda postanowił zabrać głos w sprawie ostatnich wyborów w Gruzji. Jego wypowiedź jest fascynującym przykładem dyplomatycznej gimnastyki. Z jednej strony sugeruje rosyjską ingerencję, mówiąc o wielopiętrowym zniekształceniu wyników, ale jednocześnie unika bezpośredniego oskarżenia o fałszerstwa.
Co ona wtedy mówiła?
A pan jest pewien, że sfałszowano wybory? Być może Gruzini tak myślą.
Panie redaktorze, ja powiem tak. Ja rozmawiałem wczoraj z panią prezydent, tak jak powiedziałem, Salome Zurabiszwili. Powiedziała do mnie, że uważa, że wybory zostały nie tyle sfałszowane, powiedziała, co że ich wynik został zniekształcony wielopiętrowo. To znaczy w bardzo skomplikowany sposób, dlatego ona używa tego określenia, że to był taki hybrydowy atak na, na, na wybory w, w Gruzji, bo ona uważa, bo ona uważa, że wielopiętrowo zostały te wybory nie tyle sfałszowane, co wynik ich został wypaczony.
Atak Rosji? Putin mieszał w Gruzji?
Tego, tego nie powiedziała wyraźnie, bo na to nie ma żadnego jednoznacznego dowodu, ale powiedzmy sobie, że no w jakimś sensie siły prorosyjskie, no bo nie ma co się oszukiwać, że władze Rosji w zdecydowany sposób popierają partię, która jest partią w tej chwili cały czas jeszcze rządzącą w Gruzji, a mianowicie Gruzińskie Marzenie.
Ta partia ma wsparcie, wsparcie władz Rosji, wsparcie Władimira Putina, więc, więc oczywiście to, co pan mówi, jest takim prostym wnioskiem.
I jak słyszycie, następnie idzie o krok dalej, otwarcie oskarżając partię Gruzińskie Marzenie o otrzymywanie wsparcia od Władimira Putina. Te oskarżenia nabierają szczególnego znaczenia, gdy spojrzymy na szerszy kontekst. Gruzińskie Marzenie, założone przez miliardera Bidzinę Iwaniszwilego, od momentu przejęcia władzy w dwa tysiące dwunastym roku rzeczywiście podejmowało kroki w kierunku poprawy relacji z Moskwą. Jednak czy samo to jest dowodem na wypaczenie wyborów? To pytanie pozostaje bez jednoznacznej odpowiedzi, szczególnie że podobne zarzuty o zewnętrznym wsparciu pojawiają się przy wielu wyborach na świecie, ale rzadko prowadzą do kwestionowania ich ważności. Zwróćcie uwagę, że Niemcy oraz Unia Europejska otwarcie wspierały kampanię Donalda Tuska. Czy nie jest to dokładnie tym samym wielopiętrowym wypaczeniem, a nikt nie wzywa do bojkotu tylko dlatego, że wygrała partia prounijna? Przejdźmy teraz do spraw wewnętrznych, bo tu też dzieje się sporo. Kontrowersje wzbudziła decyzja o przyznaniu Orderu Orła Białego Antoniemu Macierewiczowi. Prezydent broni tej decyzji, podkreślając zasługi Macierewicza w walce z komunizmem.
Mówię, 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 za to, mówię w związku z tym bardzo spokojnie, nie, ja żadnych takich meldunków nie widziałem.
Podobno przyszły do pana meldunki służby kontrwywiadu wojskowego.
Mówię w związku z tym bardzo spokojnie, że to należy oszacować. Proszę pamiętać, że w Polsce Antoni Macierewicz ma wielu wściekłych przeciwników, zwłaszcza że sprawa w ogóle katastrofy smoleńskiej jest sprawą bardzo politycznie niebezpieczną dla Donalda Tuska, bo yy, przecież trzeba spokojnie na to spojrzeć i przypomnieć sobie, kto odpowiadał za to, że polscy prokuratorzy nie mogli uczestniczyć w czynnościach śledczych w Rosji przy badaniu przyczyn katastrofy smoleńskiej.
To prawda, że Macierewicz odegrał znaczącą rolę w opozycji antykomunistycznej, kontrowersje wzbudza jednak jego późniejsza działalność, szczególnie jako ministra obrony narodowej. Order Orła Białego to najwyższe polskie odznaczenie państwowe. Czy jednak to, że zostało przyznane osobom budzącym tak skrajne emocje, upoważnia prezydenta do jego odbioru? Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ciekawy jest też stosunek prezydenta do spraw prokuratorskich. W kontekście zatrzymania właściciela firmy Red is Bad na Dominikanie, Duda najpierw bagatelizuje sprawę, by zaraz potem ostro skrytykować działania prokuratury pod kierownictwem prokuratora Korneluka.
Panie prezydencie, czy po tym jak szef firmy Red is Bad Paweł Szopa został zatrzymany na Dominikanie i najpewniej zostanie deportowany do Polski, pan żałuje, że chodził kiedyś w ubraniach tej firmy?
Nie no skąd, panie redaktorze, no czym innym jest chodzenie, przepraszam, w ubraniach, a czym innym są jakieś kwestie, o które oskarżany jest mężczyzna, który no, jest właścicielem tej marki.
Wierzy pan w jego niewinność?
Przede wszystkim podchodzę do tego bardzo spokojnie. Został zatrzymany. Mam nadzieję, że sprawa będzie rozpatrywana. Natomiast, panie redaktorze, no, co tu, co tu, co tu wiele mówić? No, w, w, ostatnio bez przerwy komuś stawia się w Polsce zarzuty. Ta prokuratura pod wodzą nielegalnie powołanego prokuratora krajowego Korneluka Stawia zarzuty co pięć minut na prawo i lewo komuś, w związku z czym trudno do tego podchodzić jakoś bardzo poważnie.
Ma pan wątpliwości co do tych zarzutów wobec pana Pawła Szopy? On miał dostać kontrakt od rządowej agencji na półtora miliarda złotych i to bez przetargu.
Panie redaktorze, przede wszystkim chciałbym, żeby uczciwie zostało ustalone, co tam miało miejsce, jak to się odbyło, czy to było zgodne z prawem, czy było niezgodne z prawem, czy było przede wszystkim zgodne z przepisami prawa. Od tego zacznijmy, bo dopiero w takiej sytuacji można mówić o winie i jak będzie wina, to można mówić o ukaraniu jakiegoś człowieka, bo najpierw tematem wyjściowym jest w ogóle to, czy doszło do naruszenia prawa, więc niech to wszystko zostanie ustalone na spokojnie i wtedy będziemy, będziemy mogli mówić o tym, kto jest winny, a kto nie.
Ta krytyka wpisuje się w szerszą debatę o stanie praworządności w Polsce i niezależności prokuratury. Należy zauważyć, że ta debata dziwnie ucichła, a Polska ponoć wzbija się w rankingu państw praworządnych, jednocześnie coraz częściej tę praworządność naruszając. Prezydent porusza też kwestie społeczne, prezentując dość konserwatywne podejście. Jego wypowiedź o związkach partnerskich jako walce przeciwko małżeństwu pokazuje, jak głębokie są podziały w debacie o prawach obywatelskich w Polsce.
Co panu przeszkadza w zalegalizowaniu związków partnerskich?
Panie redaktorze, no mamy w Polsce małżeństwa. To jest wypróbowana forma dająca stabilność rodzinie. Wczoraj słyszałem w radio, jadąc samochodem, wypowiedzi eksperta, który wskazał stabilność związku między kobietą a mężczyzną jako jeden z podstawowych elementów warunkujących chęć i spokój w posiadaniu dziecka, czyli także i kwestię no, rozwiązywania naszego problemu demograficznego, który dzisiaj jest jednym z największych w Europie.
No, obrońcy tego projektu twierdzą, że właśnie wzrośnie stabilność, jak zalegalizujemy konkubinat.
A dlaczego nie może być to małżeństwo?
Czyli nie widzi pan możliwości poparcia tego rodzaju ustawy w przyszłości.
No wie pan, no jest to tworzenie drugiej instytucji obok małżeństwa, nie wiadomo dlaczego. Przecież nie każdy musi mieć małżeństwo tak zwane kościelne. Przecież może być małżeństwo zawarte w Urzędzie Stanu Cywilnego, to nie jest żaden problem. To nie jest tak, że, że, że małżeństwo to już od razu musi być jakaś kwestia religijna. Przecież mamy małżeństwa cywilne, to jest instytucja prawna przede wszystkim, więc ja nie bardzo rozumiem, o co chodzi w tej walce przeciwko małżeństwu w takim razie.
I ciężko tu odmówić prezydentowi racji, bo skoro mówimy o legalizacji konkubinatu, to czy nie mówimy właśnie o małżeństwie? Mimo kontrowersji Duda podkreśla swoją niezależność polityczną i stanowczo zaprzecza łamaniu konstytucji.
Dlaczego na koniec, to jest cytat, tak kiepskiej prezydentury nie współpracuje pan z rządem dla dobra Polski? Dlaczego nie potrafi pan być bezpartyjny?
Panie redaktorze, no ja powiem tak, no w, punkt widzenia człowieka, który z całą pewnością na mnie nie głosował. To, to jest, to tak mogę powiedzieć. Ja uważam, że realizowałem swoje obowiązki prezydenckie przede wszystkim zgodnie z wolą tych, którzy na mnie głosowali. Realizowałem swój program prezydencki i, i realizowałem go spokojnie i konsekwentnie, wiele razy mając odmienne zdanie od partii, do której kiedyś należałem i której kandydatem byłem w wyborach, co zresztą wywoływało w szeregach tej partii i w przywództwie tej partii duże zdenerwowanie. Ale po prostu uważałem, że realizuję swoje zadania prezydenckie i, i realizowałem je i wiele razy również przedstawiciele ówczesnej opozycji z różnych poziomów, między innymi samorządowego, dziękowali mi też za, za, za moje decyzje, więc no, tak jak mówię, no, punkt widzenia zależy od poglądów politycznych.
Kolejne pytanie. Trochę już o tym mówiliśmy, ale tu jest szczegółowe pytanie. Czy obawia się pan odpowiedzialności prawnej za łamanie konstytucji podczas kadencji? Chodzi konkretnie o nie zaprzysiężenie trzech prawidłowo wybranych sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie zostali prawidłowo wybrani i w żadnym punkcie przeze mnie konstytucja nigdy nie została złamana.
Ale tu przechodzimy do najciekawszej części, która pewnie wielu z Was wprawi w osłupienie. Interesująca jest bowiem jego obrona polityki wsparcia dla Ukrainy. Prezydent maluje dramatyczny scenariusz alternatywny, w którym brak pomocy dla Kijowa skutkowałby obecnością rosyjskich wojsk na polskiej granicy.
Panie prezydencie, kolejne pytanie. Czy nie zachodzi, czy nie nachodzi pana refleksja, że może trzeba przestać zabiegać o względy Ukrainy i zacząć dbać o Polskę? Interesy obu krajów nie są zbieżne. Nie czuje się pan wykorzystany i porzucony przez Ukrainę? Czy nie ma pan wyrzutów sumienia względem księdza Isakowicza Zaleskiego?
Nie, nie mam żadnych wyrzutów sumienia, nie czuję się przez nikogo wykorzystany i porzucony. Miałbym naprawdę potężny problem jako prezydent Rzeczypospolitej, gdybyśmy nie pomogli Ukrainie i gdyby się okazało, że rosyjska nawała zalałaby, zalałaby Kijów, zniknęłyby władze ukraińskie. W tym miejscu byłby być może dzisiaj marionetkowy rząd ustanowiony przez Władimira Putina i mielibyśmy na naszej granicy z Ukrainą rosyjskie wojska. W związku z czym z tego punktu widzenia żadna pomoc militarna, którą wysłaliśmy na Ukrainę, z całą pewnością nie była pomocą zmarnowaną, bo Ukraina cały czas jest suwerennym i niepodległym państwem.
Ta argumentacja jest szczególnie istotna w kontekście ostatnich wydarzeń. Polska od początku konfliktu aktywnie wspiera Ukrainę zarówno dyplomatycznie, jak i militarnie. Warszawa była jednym z pierwszych miejsc przyjmujących ukraińskich uchodźców i organizujących pomoc humanitarną. Współpracujemy też z innymi krajami NATO nad projektami takimi jak East Shield, mającymi na celu wzmocnienie bezpieczeństwa granic z Rosją i Białorusią. Jednak ostatnio pojawiły się rysy na tym obrazie idealnej współpracy.
Polska nie została zaproszona na ważny szczyt w Berlinie dotyczący odbudowy Ukrainy, co wzbudziło zrozumiałe kontrowersje. Tymczasem prezydent w tym wywiadzie otwarcie przyznaje, że dalej czuje się przyjacielem Zelenskiego. Czy słusznie? Z jednej strony mamy zdecydowane stanowisko wobec Rosji i wsparcie dla Ukrainy, z drugiej kontrowersyjne decyzje i wypowiedzi w sprawach wewnętrznych. Czy ta strategia służy polskim interesom, a może prowadzi do niepotrzebnych napięć zarówno na arenie międzynarodowej, jak i wewnętrznej? Czy według Ciebie polska polityka zagraniczna idzie w dobrym kierunku? Jak oceniasz balans między wsparciem dla Ukrainy a dbaniem o polskie interesy? Pogadajmy w komentarzach. Siema!